My odróżniamy ekumenizm od konwertyzmu. Konwertyzm polega na tym, że jakieś jednostki przechodzą z jednego do drugiego wyznania. Ekumenizm na tym nie polega. On polega na tym, że dążymy do jedności w ramach, czyli wewnątrz własnych wspólnot. To całe wspólnoty do siebie się zbliżają. Oczywiście każdy w tej wspólnocie ma swoją rolę, właśnie przez to, że się modli, że jest bliżej Chrystusa, że lepiej żyje Pismem Świętym, lepiej zna wiarę swojego Kościoła i historię chrześcijan. Odróżniamy ekumenizm od prozelityzmu. Obecnie słowem prozelityzm oznacza się przeciąganie innych chrześcijan do swojego kościoła metodami nieetycznymi, gdy się wykorzystuje ich niewiedzę albo ich biedę. Prozelityzm jest oceniany dzisiaj nagannie.
Książka dostępna na stronie rtck.pl.